Cześć widzowie! Dzisiaj robimy jak to się nazywa? Pacart, nie wiem. Tutaj nalepę robimy. Brawl Stars, widzowie. I nie wiem. O, nie, nie, to nie to. Czekaj, nie to. To robimy 35. ranga. Puch. Kurde. Muszę się nauczyć, bo ja... Kiedy ja to grałem? Wiem, że tu różnica jest, widać trochę i... Nawet bardzo. Bo tutaj 205... Dobra. Pomyślę, że nie wiem, na przykład, że spadłem z pucharkach. <laughs> A i to będzie problem. Dobra, nie, jednak nie. Nie kształt. Nalepa. I widzowie to, czyli 119 zwycięskiej pasy. Wow. I 804 gemy. Gemów, no gemów. Kurde. Tu trzeba tak przesunąć. Niech będzie tak, bo ja nie umiem tego, bo czasami, bo ja gram na telefonie. A i jeszcze to, bo bez tego to <laughs> bym nie był prosem nawet. Czyli 11 moc na Mortisie. Nie, ja nie chcę tak. Już jak będzie taka wielka, no bo jak mówiłem, ja nie umiem zbyt... O! Mamy fajną rzecz tutaj. Stoka. Stoka. Tego, no... Pucharków. Stoka pucharków. No tak, Fabian Pro. Faktycznie z Pro. <laughs> A jeśli tu, o to bardziej by się przydało. Dobra, to niech będzie. O tutaj to powinno być mniejsze. Dobra, już niech będzie tak i mamy. Teraz to już się nabierą. Nie no. Tutaj już od razu widać. I że zbieram na sławę. Znaczy, że zbieram na tą najlepszą sławę. Nie wiem, czy ona dalej nie istnieje. Kurde, nie, ja nie chcę zetrzeć. Niech będzie tak.
A jak chcecie, żebym zrobił taki odcinek z to tylko z Skibidi Toilet, no to piszcie w komentarzu. Przepraszam. O Jezu. Teraz to zepsułem trochę. Lepiej mi to szło. Dobra, co by tu jeszcze dodać? I postać Megaboxa. Nie, dobra. Obok mnie jest postać Megabox. O, tutaj jest Megabox. Czy mogę jeszcze wziąć? Tak, bo chciałbym skin do Colta. Znaczy Mortis. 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 O, jest, ten skin, ten skin. Tylko trochę widać ten jego... No bo już trudno, bo... No i patrzcie. Tylko tego Megaboxa. Co jeszcze tu by dodać? Dobra. Mam pomysł. O taki. O my god. Kurde, tu już limit jest. To ja wezmę może za tą zwycięską pas. Nie. Za gemy, widzowie, za gemy. Bo chciałbym jeszcze jednego skina wziąć takiego. Dobra. Mamy to, ten skin. To ten skin. Ta, że wszyscy to moje znajomi. Dobra, widzowie, ja muszę już się żegnać. Pa!